Cześć, witamy wszystkich. Przyjechaliśmy właśnie zwiedzić ten zamek, który jest za nami, tak zwane Orle Gniazdo. Zaraz tam wchodzimy. Zaparkowaliśmy tutaj na takim parkingu. Tutaj się skanuje kod Q R i można za sześć euro tutaj zostawić auto na cały dzień. A tu jest ten kod Q R, który się skanuje, wnosi się opłatę sześć euro i można zaparkować. Właśnie wyszliśmy z kasy. Ja dostałem taką nalepkę czerwoną, która upoważnia mnie do nagrywania na zamku. Nakleiłem sobie, no i idziemy teraz tą drogą pod górę. Strome podejście.
Za bardzo.
A tam jest już brama wejściowa. A tutaj mamy most zwodzony. Proszę bardzo. Tu są napisy, audio guide jest w języku polskim. Tam jest numer trzy, więc można pewnie posłuchać historii tej karocy.
Ze względu na położenie wysoko na skałach Zamek Orawski jest nazywany Orlim Gniazdem, przypominającym nieco greckie meteory. Składa się on z trzech poziomów: górny, średni i dolny zamek. Na przestrzeni wieków był w posiadaniu wielu królów i możnowładców, którzy w różny sposób o niego dbali. Wewnątrz znajduje się sto pięćdziesiąt pięć pokoi. W tysiąc osiemsetnym roku na zamku wybuchł pożar, który dokonał tak dużych zniszczeń, że zamek nie nadawał się do dalszego mieszkania. W zrujnowanej budowli urządzono więc więzienie, między innymi osadzono tutaj wielu rozbójników tatrzańskich. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku więzienie zostało zlikwidowane, natomiast na zamku urządzono muzeum. Było to jedno z pierwszych muzeów na Słowacji. Podjęto kilkukrotnie działania odbudowy i prace renowacyjne budowli, które były przerywane przez pierwszą oraz drugą wojnę światową. Prace wznowiono po drugiej wojnie światowej, wtedy też zamek przeszedł w pełni na własność państwa.
Obecnie pełni rolę muzeum, znajdują się tutaj ekspozycje przyrodnicze, etnograficzne oraz archeologiczne. Warto również wspomnieć, że na Zamku Orawskim nagrano ponad sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, pierwszy horror pod tytułem Nosferatu – Symfonia grozy. Prawa autorskie do nagrania filmu okazały się być kopią pomysłu innego reżysera, więc nakazano zniszczenie wszystkich kopii filmu. Na szczęście film ostał się na kopiach filmowych, a dzisiaj można obejrzeć go w wersji zremasterowanej w internecie. W sezonie na zamku odbywają się festyny z licznymi atrakcjami dla turystów. W zamkowych komnatach można również spotkać wykonawców prezentujących utwory dawnej epoki.
Wyszliśmy na górną część zamku, tak zwany Zamek Górny. Mamy tutaj takie widoki, że widać całe miasteczko. No i warto powiedzieć parę słów o historii tego miasta oraz całego zamku. Przede wszystkim yy, datę powstania tego zamku szacuje się na tysiąc dwieście czterdziesty pierwszy rok, kiedy obszary te należały jeszcze do Węgier. Wówczas po najazdach Tatarów yy, postanowiono zbudować zamek w takim dramatycznym miejscu na skale, niczym meteory w Grecji, aby nie został zdobyty. No i e, zamek należał do wielu właścicieli i największą e, tragedią, jaka odbyła się na tym zamku, był pożar w tysiąc osiemsetnym roku. E, zamek, właściwie jego zgliszcza, pozostawały w takim stanie aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, kiedy został odbudowany i obecnie stanowi e, muzeum. Zwiedziliśmy cały zamek, wszystko co było możliwe do zobaczenia. Także dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia na następnym filmie.